Bardzo dobrze. Myślę, że widząc czas i widząc, że ten czas się poprawia ze startu na startu, jestem zadowolona. Mam nadzieję, że jutro jeszcze jestem w stanie urwać się z tego półfinałowego czasu, no ale na razie jestem zadowolona. Sztafety i 50, no na pewno setka jest <laughs> taką konkurencją, którą lubię na pewno na krótkim basenie i na pewno uczę się z każdym startem pływać tą konkurencję. Ale nie ukrywam, że czekam na 50, jest ostatniego dnia, tak jak zawsze, i myślę, że będzie warto. I cieszy mnie to, że ta setka też dzisiaj była na dobrym poziomie, bo to pokazuje mi, że 50 też będzie dobra. Chciałam bardzo podziękować za ten doping, bo to na pewno dodaje wielkiej motywacji. Myślę, że wczoraj sztafeta męska dostała dodatkowej energii, kiedy wychodzili na finał, bo to na pewno słychać dzieciaki, słychać, jak kibicują nam i to dodaje naprawdę niesamowitej energii. Dzisiaj byłam w call roomie i słyszałam, jak kibicowali Kacprowi, kiedy wychodził, zresztą każdemu z reprezentantów Polski. Potem przyszedł mój czas i to samo było, dlatego bardzo dziękuję wszystkim dzieciakom i trenerom za tak wielki doping i myślę, że my na pewno damy z siebie wszystko, żeby czasy były jeszcze lepsze.